No, witajcie. Siadam jeszcze raz do nagrywki, ponieważ po poprzednim filmiku, kiedy wyraziłam <clears throat> swoją chwilową bezradność <laughs> wobec sytuacji zewnętrznych, które utrudniają mi pomoc alkoholikom, pojawiły się różne takie, wiecie, takie odniesienia do, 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 do tego, co mówiłam. I Małgosia z, z Brukseli poprosiła, żebym nagrała jakiś taki filmik, w którym powiem trochę o tym, że jak, jak to jest, żeby tak zwane współuzależnione <laughs> wiedziały, jak postąpić, żeby kiedy pomagać, kiedy nie pomagać, kiedy to, co robią, jest wzmacnianiem choroby i pomaganiem picia alkoholikowi, a kiedy jest dobrą, właściwą, konstruktywną pomocą. Więc powiem tak, współuzależniona nigdy nie będzie pomagała alkoholikowi, bo współuzależnienie jakby wyklucza możliwość pomocy właściwej alkoholikowi. Ja stoję na, na, przy takim zdaniu, że ze współuzależnienia się wychodzi wtedy, kiedy się rozpoznaje swoje uwikłanie, swoje mechanizmy, które adaptujące zachowania do destrukcyjnej dla siebie sytuacji i kiedy, kiedy się po prostu stosuje sposoby zaradcze, kiedy się to zmienia. I w momencie, kiedy ja już widzę u siebie, że to, co robię, nie służy ani jemu, ani mnie, to to jest i, i, i zaczynam działać inaczej, zdrowo, no to to jakby wyklucza u mnie współuzależnienie. Czyli uważam, że osoby, które tkwią w mechanizmach współuzależnieniowych, no to są osobami współuzależnionymi, czyli cierpią, będąc w relacji, same nie polepszają jakości swojego życia, a też alkoholikowi jakby nie pomagają wyjść z problemu, tylko jeszcze wzmacniają ten problem, myśląc, że czynią wszystko, co potrafią i co jest właściwe ku temu, żeby on zdrowiał. A druga grupa współuzależnionych to są te, które już nie są współuzależnione. Tylko że współuzależnieniem jest tak samo jak z T D A, z traumami dziecięcymi, że to zawsze w nas będzie. I będzie się odzywało wtedy, kiedy nasz mózg rozpozna daną sytuację jako znajomą, jako znajomą, jako tą, która, wobec której trzeba się zachować według starego schematu.
Tylko że to co? Bo niech sobie mózg pokazuje, co chce. Ja z drugiej strony już mam świadomość swoich starych zachowań, swoich destrukcyjnych zachowań i w momencie, kiedy nawet jest jakby sytuacja odebrana za, za, za tą starą i ja włączam stare myślenie i stary mechanizm i zachowuję się po staremu, to już to wyłapuję i mówię sobie nie, dość Ewa, ani kroku dalej. To jest niedobre, to jest niewłaściwe, to nie służy nikomu, ani, a, a szczególnie nie służy tobie. I kiedy mam taką refleksję, mam takie stop i włączam właściwe działanie, to, to już nie jest współuzależnienie. To już jest zdrowie. Więc też jakby apeluję do dziewczyn, które długo, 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 dawno temu rozpoznały w sobie współuzależnienie, no to zapytajcie siebie, czy jesteście nadal współuzależnione, bo jeżeli tak i to trwa już piętnaście albo dwadzieścia lat, to coś jest nie tak. Współuzależnienie nie jest chorobą. Jest stanem, z którego się wychodzi. Ono generuje choroby ciała i psychiki, ale samo chorobą nie jest. Uważam, że najbardziej odpowiednią definicją współuzależnienia jest definicja Zosi Sobolewskiej-Mellibrudy, że właśnie jest to długotrwała, niszcząca wędrówka u boku mojego partnera życiowego, który jest uzależniony. To są adaptacyjne zachowania do sytuacji, która jest destrukcyjna dla mnie. I przez te działania ja uniemożliwiam polepszanie jakości swojego życia i wzrastanie. Więc jeżeli nadal tak funkcjonuję, no to coś jest nie tak, bo wiecie, wiedzieć, że jestem, że, że mam jakieś zachowania, które mnie niszczą i być z tym lat trzy, pięć, dziesięć, czy nie wiem ile, to jest głupie. To przecież świadomość bycia w jakimś węźle, który jest dla mnie niszczący, jest, zatrzaś-, jest, jest, jest zawiązany, jest zatrzaśnięty i on mnie szkodzi, no widząc ten węzeł i mając świadomość tego, że ja w nim tkwię i jestem nim związana, no jakby natychmiast osobę myślącą, osobę inteligentną, rozumną, od razu odsyła do takiego myślenia, co ja mogę z tym zrobić, żeby to zmienić. Co ja mogę zrobić, czy jest w ogóle jakieś wyjście z tej sytuacji, czy ja mogę coś zrobić, żeby już w tym nie tkwić. No i wtedy idę, pytam, szukam, czytam, dowiaduję się, idę na terapię, idę na warsztat i tam usłyszę informacje konkretne. Zrób to, a nie rób tego.
Zastanów się nad tym, jak, to, jak widzisz to, jakie masz z tego wnioski, jak, czy ci to służy, czy ci to nie służy. Przecież współuzależnienie bazuje na przekonaniach. Do przekonań jest pięć racjonalnych pytań, które Wanda Sztander już dawno ułożyła. I po prostu wy-, wystarczy sobie zadać pytania i odpowiedzieć na nie. Mam nawet chyba tutaj gdzieś na biurku pięć, pięć racjonalnych pytań do przekonań. Po pierwsze, czy to przekonanie pozwala ci chronić zdrowie i życie? No. Czy ułatwia ci osiągnąć bliższe i dalsze cele? Czy ono ci ułatwia to? Czy pomaga ci rozwijać konflikty albo unikać ich powstawania? Czy dzięki temu, że tak myślisz, czy to ci pozwala roz-, roz-, rozwiązywać konflikty albo unikać ich powstawania? No odpowiedz sobie. Czy umożliwia czuć ci się tak, jak chcesz się czuć? Czy ma oparcie w faktach? Jakie fakty świadczą o tym, że to twoje myślenie jest właściwe, prawidłowe? Jeżeli przynajmniej na trzy z tych pytań tak już odpowiedziałaś sobie, że nie, że to mi nie sprzyja, że to mi nie pomaga osiągać celów, że to mi nie pozwala rozwijać, rozwiązywać konfliktów, to znaczy, że te twoje przekonania są niezdrowe i trzeba je zmienić. No, ale jak zmienić? No, postawić sobie fakty i postępować zgodnie z faktami. Po prostu, jeżeli ktoś tkwi, nie wiem ile lat, we współuzależnieniu i mówi o sobie, że jestem współuzależniona, no to, no to albo jest współuzależniona, czyli ciągle w tym tkwi i cierpi, i wtedy musi sobie zadać pytanie, jak długo jeszcze i co ja mogę jeszcze zrobić, czego nie zrobiłam do tej pory, żeby z tego wyjść. Albo mówi o sobie, że jestem współuzależniona, a wcale nie jest, bo już zdrowo żyje. Więc to jest taki wstęp, bez którego po prostu nie da się. No i teraz jak jest alkoholik i ja powiedzmy, że no dobra, że jestem dalej we współuzależnieniu, czyli co będę robić? Będę tłumaczyć, będę prosić, będę cierpliwa. Ja, ja to mówię tak trochę żartobliwie, chociaż to jest taki, wiecie, to jest w kategorii czarnego żartu, że współuzależnione to są bardzo cierpliwe. One potrafią tkwić i być cicho i jeszcze tłumaczyć z takim, z taką, z takim spokojem nawet sto lat. sto lat swojego życia. sto lat marnowania swojego życia. Nie? Czyli to jest tłumaczenie, to jest proszenie, to jest uzasadnianie, to jest dawanie kolejnej szansy i kolejnej, kolejnej na coś, co ma nigdy nie nastąpić. To jest pomaganie alkoholikowi picia.
To jest wspieranie go w jego chorobie. On nie ma możliwości doświadczyć konsekwencji picia, ponieważ ma komfort picia. No to co z tego, że sobie gadasz, a jeszcze tym gadaniem, tym rozmawianiem, tłumaczeniem, uzasadnianiem, przekonywaniem, pokazywaniem właściwej drogi, wyrażaniem swojego niezrozumienia wobec jego sposobu myślenia, przecież jest taki inteligentny i tak dalej, tylko wzmacnia jego mechanizmy. No system iluzji żywi się tym, ponieważ daje powody do tego, żeby wzmacniać racjonalizację, żeby wzmacniać i usztywniać zaprzeczanie, żeby wzmacniać i usztywniać minimalizowanie, bagatelizowanie, intelektualizowanie i inne mechanizmy, które powodują, że alkoholik mimo strat pije dalej, bo nie ma żadnego powodu, żeby miał przestać pić. Jak on sobie tak to wszystko zracjonalizuje, zbagatelizuje, zminimalizuje, zaprzeczy, czasami milczy, czasami będzie agresywny i się też obroni, spowoduje, że ta druga strona w końcu zamilknie i jego picie go nie boli, no to nie ma powodu, żeby przestać pić i pije dalej. Więc to jest przeszkodą. Też jeżeli, jeżeli osoba mówi do alkoholika, że ma przestać pić, bo jeżeli nie, to stawia mu jakiś tam warunek, no to ten warunek jest po coś. No po to, żeby go spełnić, żeby konsekwentnie wypełnić warunek. Jeżeli, jeżeli nie spełnia warunków, no to jest niewiarygodna. No to on się nie przejmuje tym. No, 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 no jeżeli, jeżeli ja mówię, że w niedzielę spadnie deszcz i, i ja po prostu wiem, że spadnie, bo ja wiem, że spadnie i on nie spada. I potem mówię, że teraz nie, ale we wtorek spadnie, a potem mówię, że jeszcze w przyszłą sobotę spadnie, a potem mówię, że no tak, ale teraz to na pewno spadnie, no to ja takiej osobie już nie wierzę, że ten deszcz spadnie. I robię sobie i tak po swojemu. Nie? Wszelkie, wszelkie wiecie, jest czasami coś takiego jak takie niewłaściwe według mnie pojmowanie jakby dbania o siebie. Dbania o siebie, będąc w relacji z alkoholikiem. Takie mm, ja ci nie wypiorę, ja ci nie ugotuję, a masz za swoje. Chlejesz, to masz, to sam sobie rób. Przecież nie o to w ogóle chodzi. Przecież nie o to w ogóle chodzi. Jeżeli ja mówię mu, że nie będę mu prała, nie będę mu gotowała i nie będę po nim sprzątała, to wcześniej muszę z nim przeprowadzić rozmowę i powiedzieć mu to, że nie będę tego robiła i to jest konsekwencja jego picia. I potem choćby, jak ktoś powiedział brzydko, skały srały, <laughs> to po prostu tego nie robię.
E, a dbam o siebie, no to w takim rozumieniu, że mm, tak jak cała moja głowa była skoncentrowana na to, gdzie on teraz jest, co on robi, czy on pije, czy on nie pije, to teraz znajduję w tej mojej głowie czas na myśli dla siebie, o tym, gdzie ja jestem, co jest dla mnie ważne, e, co ja potrzebuję. E, może potrzebuję wyjść e, na spotkanie gdzieś z koleżanką, może chcę iść po prostu na spacer do parku, może chcę sobie ugotować swoją ulubioną potrawę, może chcę założyć tą sukienkę, która mi się podoba, a nie wszystko robić pod niego tylko po to, że, że mając taką nadzieję, taką iluzję w głowie, że być może on kiedyś zobaczy, że ja robię tyle dla niego i tak, i tak, tak ja jestem dla niego cała, że on kiedyś w końcu poczuje, że, że, że będzie chciał mi się za to odwdzięczyć i da mi to, czego ja od niego potrzebuję, czyli właśnie przestanie pić. No to tak to nie działa. Nie? I teraz, jeżeli ja mówię, że mam pretensje do służb medycznych i policji, że nie reaguję, kiedy rodzina wzywa ich i mówi, że jest zagrożenie życia, bo człowiek chce sobie odebrać życie i tak dalej, to ja mam do nich pretensje, że oni nie reagują dlatego, że nie znają choroby, nie znają istoty choroby i bazują na mm, po prostu stereotyp, stereotypach myślowych, a tam jakiś alkoholik, jakaś żona alkoholika, która za chwilę będzie cudowała, będzie wycofywała, będzie go wyciągała ze szpitala, potem znowu będzie dzwoniła. My mamy tego dosyć. Oni nie wiedzą, jak to działa i nie rozumieją. I o to mam pretensje. I, i tu uważam, że powinni zacząć zastanawiać się nad tym, co robią i, i zacząć uczyć się tego, jak jest właściwie. Natomiast jeżeli jest taka sytuacja, że ktoś pijany złamie sobie nogę na rowerze, no to przecież to jest człowiek. To w ogóle nie ma nic wspólnego z, z tym, że on pije czy nie pije. On złamał nogę, no to ja staram się mu pomóc. Zawożę go do, nie wiem, do lekarza, ale następnego dnia mówię mu o tym, że ja ci teraz pomogłam i, i jak mogłabym ci, jak mogłabym ci nie pomóc, kiedy ty złamałeś nogę albo miałeś wypadek, to, to co, miałabym, miałabym cię zostawić na ulicy, żebyś się wykrwawił albo żebyś jeszcze gorzej się czuł? Ja po prostu tobie pomagam, ale chcę, żebyś wiedział, że to jest konsekwencja twojego picia, bo byłeś pijany, dlatego i zobacz, dokąd to prowadzi. Ty już nie kontrolujesz swojego życia i jakby to Takie pokazywanie konsekwencji picia, oczywiście. Pomoc, oczywiście. Jeżeli decyduję się na odcięcie od różnych takich dóbr, które mu dawałam w domu, pranie, gotowanie, nie wiem, sprzątanie, prasowanie jego rzeczy i tak dalej, no to muszę wiedzieć, dlaczego to robię. No na pewno nie z powodu mojej złości na niego. No przecież nad alkoholikiem to się trzeba bardziej użalić, niż się złościć na niego. Ale też wyciągać konsekwencje jego, jego zachowania, jego czynów. Bo alkoholik to osoba, która musi ponosić konsekwencje swojego picia i żadna choroba go nie chroni. Dlaczego? Dlatego, że kiedy, kiedy ma czyn alkoholowy, który jest na granicy prawa albo poza prawem, no to w tym czasie rzeczywiście nie wie, co robi. Ale zanim wypił, to startował z pozycji trzeźwej. I wtedy, mając jakby w pamięci poprzednie swoje zachowania, powinien wiedzieć, że to picie jest piciem niebezpiecznym, niekontrolowanym i ono może po raz kolejny doprowadzić do tego, że będzie miał czyn, że kogoś skrzywdzi, albo siebie, albo jakieś przestępstwo popełni, przekroczy czyjąś granicę i za to poniesie konsekwencje. Więc to powoduje, że żaden sąd nie, nie wybroni alkoholika przed karą za czyn popełniony tylko dlatego, że jest alkoholikiem. To tak nie działa. Słuchajcie, jeżeli macie jakieś pytania albo czegoś, czy coś jest niezrozumiałe z tego, co powiedziałam, to piszcie mi gdzieś tam w informacjach. Może zrobię takiego live'a na żywo. I może będą w czasie naszego spotkania wspólnego jakieś pytania, to chętnie, jeżeli tylko będę potrafiła, to odpowiem.